Dofinansowano przez Instytut Rozwoju Języka Polskiego ze środków Ministra Edukacji Narodowej. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z wielką przyjemnością przedstawiam, proszę Państwa, panią Maję i Karola Federkiewiczów. Oboje Państwo pracują na Łotwie, ale o tym już powiedzą sami. Pani Maju, ile już Pani lat pracuje na Łotwie?
No w tym momencie to już będzie czwarty rok na Łotwie, tak? Najpierw była Ryga, teraz Krasław.
Proszę troszeczkę mi przybliżyć tą Rygę. Gdzie Pani uczyła, czy to była szkoła systemowa, czy to było stowarzyszenie?
To była szkoła w systemie oświaty łotewskiej, ale był tam język polski. I to była szkoła tak naprawdę od przedszkola aż do matury. No i to była szkoła finansowana przez państwo łotewskie, ale uczniowie polscy mieli prawo właśnie uczyć się tam języka polskiego, historii, były też przedmioty w edukacji wczesnoszkolnej po polsku. No później weszły te reformy też oświaty łotewskiej, tego języka jest polskiego coraz mniej, coraz mniej, no ale to była szkoła taka właśnie systemowa. W Rydze to była szkoła imienia Ity Kozakiewicz.
A ile uczniów chodziło na język polski, Pani Maju?
Tak naprawdę na język polski no, chodzili wszyscy, którzy uczęszczali do szkoły, bo język polski był przedmiotem obowiązkowym, więc naprawdę tak na cała szkoła to było około no, trzysta pięćdziesiąt osób.
No to jak Pani sobie poradziła, ucząc te trzysta pięćdziesiąt osób?
No na szczęście oprócz mnie jeszcze była większa kadra, bo Orpek w tamtym roku, jeszcze jak ja byłam, kierował sześciu nauczycieli, więc było to spore grono.
A kiedy mąż do Pani dotarł?
No tak naprawdę to my pojechaliśmy do Rygi razem.
Od początku razem byliśmy, także od czterech lat już jesteśmy tu na Łotwie, trzy lata w Rydze. No i teraz pierwszy rok jesteśmy w Krasławiu, bo zmieniliśmy miejscowość z Rygi na mniejszy, na mniejszy Krasław. Także ze stolicy.
Pan, panie Karolu, też y, uczy języka polskiego w tym Krasławiu.
E, tak, to jest mój pierwszy rok, kiedy uczę języka polskiego. Jestem nauczycielem wychowania fizycznego oraz języka polskiego. Także to jest mój pierwszy rok, jak uczę języka polskiego. Jestem w stowarzyszeniu Strumień tutaj w Krasławiu i przez poprzednie dwa lata pracowałem w szkole również jako wolontariusz, w szkole Ity Kozakiewicz. Pracowałem jako no, wolontariusz, pomocnik taki w przedszkolu, prowadziłem zajęcia sportowe z, z dziećmi cztero, pięcio, sześciolatkami.
I przez osta- ostatnie dwa lata tak właśnie w szkole się udzielałem, bo nie mogę być, nie mogłem być zatrudniony w szkole, dlatego też wolontariusz, bo jeśli nie umiem języka łotewskiego, to nie mogę być jako nauczyciel zatrudniony w szkole łotewskiej, a nie byłem też skierowany z, z ramienia ORPEG. Dopiero pierwszy rok jestem skierowany jako nauczyciel ORPEG i teraz już mogę no, teoretycznie uczyć w szkole systemu łotewskiego, bo nauczyciel z ORPEG-u kierowany, no to może uczyć w szkole w systemie łotewskim, a nie znając nawet języka łotewskiego.
Ilu ma pan uczniów, panie Karolu?
W tym momencie mam trzy grupy i to jest łączna liczba, no plus minus trzydzieści osób, ponad trzydzieści osób. No to się zmienia, bo cały czas mamy nabór w dalszym ciągu, bo to są lekcje początkowe, od, od zera mam dwie grupy, trzy grupy, trzy grupy od zera. Jedna grupa jest dla dzieci i młodzieży i dwie grupy dorosłych, którzy uczyli się, bądź też chcą sobie przypomnieć język polski, albo tacy, co w ogóle jeszcze nie mieli styczności z językiem polskim. No to są dwie grupy. No i jeszcze mamy taki nowatorski program, klub dyskusyjny. Spotykamy się dwa razy w tygodniu, godzinę, półtorej i są to ludzie, którzy już no, w znacznym stopniu bardzo dobrze mówią w języku polskim. No i spotykamy się tak dwa razy w tygodniu, rozmawiamy na różne tematy. Tematy są podawane wcześniej, żeby też ludzie bardzo chcą się przygotowywać do tych, do tych rozmów. No i tam tylko rozmawiamy, tak? No bo ci ludzie już znają język polski, oni już nie chcą siedzieć w ławkach i się uczyć tego języka, oni chcą po prostu albo nas słyszeć, albo oni chcą mówić i my, żebyśmy ich poprawiali, bo no te błędy się pojawiają, bo no jest, jest problem w niektórych słowach właśnie i, i oni liczą na to, że my będziemy po prostu ich poprawiać i tak właśnie dwa razy w tygodniu się spotykamy i no i ci ludzie bardzo fajnie, fajnie już mówią w języku polskim.
Pani Maju, kim pani jest z wykształcenia?
Hmm. Z wykształcenia jestem nauczycielem języka polskiego, ale jestem też nauczycielem przedszkolnym i wczesnoszkolnym, dlatego jestem idealnym nauczycielem dla ORPEG-u, bo mogę na wszystkich tych etapach pracować. No i faktycznie jak pracowałam w Rydze, to prowadziłam zajęcia też w grupie przedszkolnej, miałam edukację wczesnoszkolną i poprowadziłam klasę od klasy pierwszej do trzeciej, a miałam też zajęcia w klasach starszych, ósmej, dziewiątej. Tak naprawdę spróbowałam wszystkiego w tej Rydze.
A gdzie pani kończyła studia?
Mhm. Studiowałam na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie i tam studiowałam filologię polską, nauczycielską i studiowałam też na Uniwersytecie Pedagogicznym, również w Krakowie, i tam studiowałam pedagogikę wczesnoszkolną i przedszkolną.
A z Polski z jakiego miasta pani pochodzi, czy z jakiej miejscowości?
Z Krosna na Podkarpaciu.
A pan, panie Karolu, z wykształcenia kim pan jest?
Ja z wykształcenia jestem nauczycielem wychowania fizycznego ze specjalnością gimnastyki kompensacyjno-korekcyjnej. Studiowałem na Uniwersytecie Rzeszowskim I no nie, nie, jakiś czas temu e, ukończyłem jeszcze studia podyplomowe z języka polskiego, właśnie w kierunku takim, żeby uczyć za granicą właśnie, żeby być skierowanym nauczycielem z, z O R P E G u, no bo z wychowania fizycznego nie kierują nauczycieli, <laughs> więc jakąś specjalność musiałem zrobić i była to albo język polski, historia, albo geografia, no ale że język polski jest moim językiem ojczystym, no to zdecydowałem się na język polski i tutaj za namową żony <laughs> zacząłem studia podyplomowe z sukcesem i w tym momencie jestem skierowany jako nauczyciel języka polskiego za granicą.
Tak naprawdę to w pewnym momencie razem studiowaliśmy, bo ja zaczęłam wtedy kolejne studia podyplomowe z języka polskiego jako obcego, a Karol z języka polskiego jako ojczystego, tak?
Tak, tak.
<laughs> Więc równolegle studiowaliśmy i się dokształcaliśmy. Karol się w sumie nie pochwalił, ale to wychowanie fizyczne teraz mu się bardzo przydaje.
Tak.
Mimo że jest skierowany jako nauczyciel języka polskiego, to wprowadziliśmy takie zajęcia właśnie jak sport po polsku i w ramach tego jest właśnie gimnastyka, aerobik, tańce, ale to może Karol powie, bo on to prowadzi.
Tak, tak. No właśnie dzisiaj miałem zajęcia o godzinie dziesiątej, e, gimnastykę z, no nazywamy to gimnastyka dla seniorów, sport po polsku. E, no, prowadzę zajęcia sportowe, takie rozciąganie, zabawy w ruchu. E, przychodzą panie, ćwiczymy, są bardzo zadowolone, bo mogą wyjść z domu, po, poćwiczyć, a nie tylko, tak jak mówią, że do ogródka tylko idą coś, coś porobić, <laughs> zagrabić liście w tym momencie, a tak to przynajmniej sobie przyjdą, poruszają się i są bardzo zadowolone. Chcemy, chcę, chciałbym jeszcze wprowadzić zajęcia takie, żeby pospacerować po Krasławiu, mi żeby pokazały panie więcej Krasławia i że właśnie taki Nordic Walking, żeby wprowadzić. Panie są na tak, więc myślę, że no, jeśli pogoda pozwoli, no to będziemy jeszcze właśnie spacerować tutaj po, po naszym Krasławiu w tym momencie.
W ogóle jak przyjechaliśmy tutaj i panie się dowiedziały, że oprócz tego, że Karol jest nauczycielem języka polskiego, to też jest wuefistą, to panie od razu zapytały, czy będzie aerobik. No i na początku nam się to takie trochę dziwne wydawało, ale później doszliśmy do wniosku, że tak naprawdę ćwiczenia ruchowe i do tego mówienie po polsku i muzyka i tak dalej, że to jest świetny sposób, żeby też uczyć się tego języka polskiego, żeby utrwalać. Właśnie tutaj nam seniorzy dali taką odpowiedź. Oni nam powiedzieli, że ich nie interesuje jakby taka typowa praca z podręcznikiem, wypełnianie ćwiczeń, luki i tak dalej, że nie o to chodzi, że oni chcą po prostu praktyki, ale takiej przyjemnej, czyli właśnie ten klub dyskus- dyskusyjny, siąść, porozmawiać, no i te ćwiczenia, aerobik. I dla nich to jest przyjemne, to ich przyciąga, oni chcą przychodzić do tego stowarzyszenia, bo ten język polski nie jest dla nich taką suchą lekcją. To są już seniorzy, no dla nich te lata szkolne już dawno się skończyły, oni potrzebują czegoś innego.
Czyli z rozmowy wynika, że to są Polacy urodzeni na Łotwie, ale o polskich rdzennych korzeniach, tak, panie Karolu?
Tak, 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 tak. No, zdecydowana większość w stowarzyszeniu to ludzie, którzy mają korzenie polskie. Większość właśnie, w, ja, ja mówię o stowarzyszeniu, bo w stowarzyszeniu pracuję, więc Większość ludzi, no to albo dziadkowie, albo rodzice, w domu rodzinnym się rozmawiało w dawnych, no jak byli, jak za, za młodego, no to rozmawiało się w języku polskim. Oczywiście to z czasem się zacierało, więc no mniej rozmawiali, dlatego tym chętniej chodzą teraz na zajęcia do stowarzyszenia, żeby sobie i przypomnieć język polski, albo też w domu nie mają z kim porozmawiać, no bo żona, mąż nie rozmawia w języku polskim, więc oni sami dla siebie przychodzą do tego stowarzyszenia, żeby porozmawiać i posłuchać sobie język polski, bo no, nie mają takiej możliwości gdzie indziej poza, poza właśnie naszym stowarzyszeniem. Przykład taki pan Zygmunt jest u nas bardzo, bardzo fajny człowiek. On no w domu, w domu nie rozmawia w języku polskim, no bo nie ma z kim. On przychodzi do nas, do stowarzyszenia, on uczy się wierszy, opowiada nam wiersze, bardzo fajnie mu to wychodzi, bardzo fajnie mówi po polsku, no ma oczywiście braki, no ale to no, normalne, bo, bo no, na co dzień nie używa tego języka polskiego poza właśnie stowarzyszeniem, ale, ale, ale no, widać, że bardzo mu zależy na tym języku i chce się go uczyć, nadal, nadal jest taki chętny do tego, żeby, żeby rozwijać język polski, mimo że no już też nie jest najmłodszy, prawda?
No tak, już ma siedemdziesiąt jeden lat, więc to jest nie taki młody uczeń.
No tak.
Ale to jest właśnie niesamowite, bo gdy na tym klubie dyskusyjnym zawsze proponujemy, jaki będzie następny temat i raz zaproponowaliśmy, że to będzie temat polscy nobliści. No i powiedzieliśmy, że kto chce, może przygotować się i coś powiedzieć o tych noblistach, żeby to nie był nasz wykład tylko, tylko żeby to była faktycznie dyskusja. No i ten pan Zygmunt właśnie przygotował się z Szymborskiej. My byliśmy w szoku, że on tak bardzo się przygotował, to praktycznie był referat o Szymborskiej, no i jeszcze wyrecytował dwa wiersze Szymborskiej, także to są ludzie z ogromnym zapałem, naprawdę.
Tak.
A jak jest w szkole systemowej, pani Madziu? Czy do szkoły systemowej przychodzą tylko uczniowie, dzieciaki o korzeniach polskich, czy mogą też Łotysze przychodzić, którzy chcą się uczyć języka polskiego?
No to jest w ogóle ciekawa historia z tym Krasławiem, bo o ile w Rydze to była szkoła z nazwy Polska, szkoła polska, no chociaż chodziły do niej też dzieci łotewskie, rosyjskie, każdy, bo to była szkoła systemowa, to w Krasławiu była taka smutna sytuacja, bo tu działała szkoła polska, też z nazwy Polska i też w pewnej mierze no, finansowana przez Polskę i teraz w sierpniu ta szkoła została zamknięta. Więc my przyjechaliśmy tak naprawdę do szkoły, która się zamknęła, <laughs> gdy my przyjeżdżaliśmy, dlatego uczniowie, którzy chodzili do tej polskiej szkoły, zostali przeniesieni do szkoły łotewskiej, takiej Warawiksny, to się tłumaczy jako szkoła tęcza. I ja właśnie zaczęłam pracę w tej szkole łotewskiej. Tam nigdy nie było języka polskiego, ale w mieście podjęto taką decyzję, że skoro szkołę polską likwidujemy, uczniów przenosimy do innej szkoły, to musimy im zapewnić kontynuację tego języka polskiego. Więc ja tam też do tej szkoły zostałam razem z nimi przeniesiona i tak naprawdę Część uczniów ma polskie korzenie, ale część to są właśnie dzieci z domów łotewskich, rosyjskich, ale rodzice wybrali dla nich ten język polski, no wierząc, że jakby ta edukacja się przyda.
I jest szansa, że skoro rozpoczęła się ta edukacja w tej nowej szkole, to będzie ona kontynuowana, tak przypuszczam.
No, taką mam nadzieję, taką mam nadzieję, ale obawiamy się właśnie, że to jest może tylko taki krótki program, żeby uczniowie, którzy zaczęli się uczyć polskiego w polskiej szkole, żeby oni mieli jakby kontynuację, a gdy oni skończą już te swoje lata szkolne, to tego języka polskiego nie będzie. Sami nie wiemy, to jest tak naprawdę taki eksperyment. Ja mam tutaj klasę ósmą, dziewiątą. W młodszych klasach to są zajęcia jako fakultety i kółka zainteresowań. No więc zobaczymy, czy będzie na tyle motywacji, chęci, chęci i czy rodzice też będą walczyć tak naprawdę o to, żeby był ten język polski, bo językiem wykładowym jest łotewski oczywiście. Oprócz tego uczniowie mają język angielski jako obcy i jest też niemiecki i rosyjski.
Mhm.
Wiemy, że od następnego roku tego rosyjskiego ma nie być już w szkołach łotewskich, więc zamiast tego rosyjskiego może będzie szansa na wprowadzenie polskiego, ale wtedy to będzie polski jako język obcy. Więc już powoli tego języka polskiego jako języka mniejszości narodowej nie będzie, no tylko będziemy zaczynać też z grupami łotewskimi po prostu, uczyć języka polskiego jako obcego dla nich.
Proszę mi Pani Maju powiedzieć, jak koleżanki Łotyszki i koledzy w pracy Panią przyjęli?
Bardzo, bardzo miło i naprawdę jestem, za każdym razem wracam do domu i opowiadam właśnie mężowi, że jestem zachwycona tą szkołą. Miałam duże obawy, bo jednak to jest szkoła łotewska, w której nie ma żadnego polskiego nauczyciela, nie ma polskiej dyrekcji i tak naprawdę wiedziałam, że no nie będę mogła tam liczyć na żadne wsparcie, a wszyscy przywitali mnie bardzo miło i wszyscy cały czas mi pomagają, przychodzą mnie informować, uprzedzać, że coś się stanie. No naprawdę jestem tam takim gościem tak naprawdę w tej szkole, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem. W ogóle ciekawostka jest taka, że moja pani dyrektor ma na nazwisko Mickiewicz, tak, ale nie jest Polką, no to jest nazwisko po mężu, ale ona jest kobietą też bardzo otwartą na języki. Sama mówi po łotewsku, po rosyjsku, po angielsku, po niemiecku i po łatgalsku. To jest ich język tutaj też taki regionalny, łatgalski. I oprócz tego jest zainteresowana tym językiem polskim i widzę, że ona też ma takie chęci, żeby faktycznie ten język polski w tej szkole łotewskiej był. No zobaczymy, co z tego będzie.
A pan, panie Karolu, jak seniorzy pana przyjęli?
Pierwszego września mieliśmy takie spotkanie organizacyjne i też przywitanie i byliśmy, no ja, żona oraz synek, bo mam małego synka, więc zostaliśmy no super przywitani kwiatami, e, także bardzo nam się podobało, ciepło nas przywitali, także no byliśmy bardzo zadowoleni, tacy, no było bardzo dużo ludzi też, więc, więc też no bardzo fajnie nas przyjęli. No i cieszyliśmy się, że, że tak duża, duża, duża rzesza ludzi jest w tym stowarzyszeniu i no Myślę, że myślę, że idzie to, będzie to szło w dobrym kierunku i że, że też tyle osób będzie chodziło na zajęcia, bo, bo to też o to chodzi właśnie.
A jak wam się mieszka na Łotwie tak ogólnie?
No już mieszkamy czwarty rok, więc no, nam się bardzo dobrze mieszka, bardzo lubimy tutaj Łotwę. Trzy lata w Rydze były bardzo fajne, bardzo, Ryga jest bardzo pięknym miastem, blisko do morza, dwadzieścia, no dwadzieścia kilometrów mieliśmy do, do morza, bo Ryga leży w zatoce, ale, ale mieliśmy, no mieszkaliśmy w takim miejscu, że mieliśmy dwadzieścia kilometrów do, do, do morza, więc w wolnych chwilach jeździliśmy nad to morze. No teraz nie ma takiej możliwości, bo mamy już troszkę dalej, mamy no niecałe trzysta kilometrów do, do morza, ale mamy za to bardzo dużo jezior, bo tutaj właśnie wokół Krasławia jest bardzo dużo jezior, dużo lasów, więc jest czyste powietrze i, i bardzo dużo jezior, których bardzo, bardzo chętnie będziemy zwiedzać, póki jak będzie pogoda. Bo, bo jeśli, jak był wrzesień, no to było ładnie, więc zwiedzaliśmy tutaj okoliczną przyrodę, jeziora i, i jeździliśmy, ale jest bardzo fajnie. Też zmieniliśmy większe miasto na mniejsze i, i się cieszymy, że, że jesteśmy tutaj nadal na Łotwie.
Tak, Łotysze w ogóle uwielbiają wszystko, co jest związane z przyrodą. Kwiaty, drewno, oni żyją w takiej naturze, bardzo blisko natury i to nam się naprawdę podoba.
I już praktycznie na koniec. Co chcielibyście przekazać swoim koleżankom i kolegom uczących języka polskiego, kultury, elementów historii na emigracji?
Myślę, żeby, że, żeby słuchali też ludzi, którzy przychodzą do nich na zajęcia, żeby ich słuchali i też, żeby brali poprawkę na to, co chcą się uczyć, żeby, żeby się otwierali po prostu na nowe, nowe doświadczenia, nie tylko zamykali się na swoje ramy programowe, które sobie <laughs> narzucili, ale żeby też po prostu mieli otwartą głowę na sugestie ludzi, czego chcą się uczyć, żeby nie uczyli się tylko z podręcznika i tak dalej, tylko żeby też właśnie otwierać się na, na, na różne inne etapy uczenia
No i żeby nie bać się zmian, bo my też, dla nas to była zmiana, tak zostawić Rygę, stolicę, wygodne miejsce na Krasław. Też mieliśmy pewne obawy, ale to była bardzo dobra zmiana, ale też żeby nie bać się takich zmian w obrębie stowarzyszenia czy szkoły. My też mieliśmy swoje nowe pomysły i na początku, gdy przedstawialiśmy te nasze pomysły tutaj w Krasławiu, to niektórzy patrzyli na to z takim przymrużeniem oka, że to się nie uda, albo to jest niepotrzebne, albo że nie stworzą się nowe grupy, bo nikt nie będzie chciał chodzić na to, a okazuje się, że chętnych ciągle przybywa. Więc nie bać się nowych pomysłów, mimo że osoby, które wcześniej tu pracowały, na przykład twierdziły, że to jest niepotrzebne, a my mamy coś nowego do zaproponowania i trzeba po prostu słuchać tej intuicji.
i dążyć do celu.
Bardzo dziękuję Państwu za przemiłą rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Proszę Państwa, z Karolem i Mają Federkiewicz rozmawiał Mirosław Szczęśniak. Dodam jeszcze, że są to nauczyciele kierowani przez Ośrodek Rozwoju Polskiej Edukacji za Granicą. Dofinansowano przez Instytut Rozwoju Języka Polskiego ze środków Ministra Edukacji Narodowej.